W Urzędzie Stanu Cywilnego w Kutnie odbyło się uroczyste podpisanie umów dotyczących przebudowy Placu Wolności i Placu Zduńskiego, czyli najstarszej historycznej części Kutna.
Realizacja takich przedsięwzięć, rewitalizacja placów, głównych rynków, to zawsze też się zostawia takie e, swoje wspomnienie dla każda, każda, każda firma. E, I bardzo się cieszymy, że akurat firma Unibep, firma z Podlasia, z Bielska Podlaskiego, akurat w Kutnie e, wybuduje właśnie, zrewitalizuje te dwa place. E, I jestem przekonany, że szczególnie mieszkańcy z naszej pracy będą zadowoleni.
Wszyscy się przyzwyczailiśmy do tego Placu Wolności w takim kształcie, jakim jest, a to będzie całkiem inny wygląd, także inna wartość, inne możliwości takie do spędzania czasu, czy zjawisk jakichś, eventów kulturowych. No, inny wygląd będzie tego centrum miasta. I to zarówno Placu Wolności, jak i tu tego, gdzie jest Pałac Saski, bo to będzie takie centrum kulturowe. No chyba to jest ważne, bo to oprócz tego, że, że wszyscy mówią o jakichś sprawach socjalnych, to ważne, żeby po każdym jakimś pokoleniu coś zostało. Bo to jest istotne, bo pieniądze, które są w budżecie, można wydać i nie będzie śladu i, i historia o nas zapomni. Przede wszystkim przywraca się jakby poziom, bo jak pokazano historycznie, to ten plac był przynajmniej w dużej części, może w jednej trzeciej, a może do połowy, w poziomie obecnej ulicy Królewskiej. Dopiero później był spadek w kierunku do stanu pierwotnego historycznego. No i, a do tej pory no to była taka no, pamiątka po okupancie, po, po Niemcach hitlerowskich. I wszyscy myśleli, że to jest dobre. No nie jest to dobre, prawda? W wielu miejscach takie rzeczy się pozmieniały, a u nas to trwało, no ale na szczęście nam się to już uda.